Siema, zbliża się burza. U mnie na piętrze też mam burzę. Mam spinkę z Italiano Macarone. Mieszka naprzeciwko mnie. Za każdym razem, kiedy smaży coś śmierdzącego, otwiera drzwi od chaty, wszystko leci na klatkę. Jakby tego było mało, zawsze jeszcze telefonuje i nadziera papę. Dosyć, że mi śmierdzi w chacie, to jeszcze muszę słuchać darcia jego ryja. Nieraz mu zwracałem uwagę, działało. Ostatnio były straszne upały. Przyjechała do niego panienka z Italii. Wracam do chaty, drzwi otwarte, smród na klatce, ale na szczęście była cisza, więc nic się nie odzywałem. Wchodzę do chaty, okna otwarte, za chwileczkę zaczyna się z tą babą kłócić i zaczyna drzeć swojego ryja tak niemiłosiernie, że sobie pomyślałem, no nie, tym razem chyba nie wytrzymam. Za chwileczkę zwiążę go makaronem, wezmę gumowego negocjatora, jak mu przypierdzielę na spocone czoło, to mu się odbije, dwa tygodnie w lustrze będzie mu przypominał, kim jest. Pomyślałem sobie, teraz cię załatwię inaczej. Włączyłem muzę na full, Linkin Park, otwieram drzwi i stoję w przejściu. Muza napierdziela, wychylił się raz, nic nie powiedział. Za chwileczkę się wychyla i mówi, no co? Mówię, jak co? Dosyć, że mi w chacie śmierdzi, to jeszcze teraz le, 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 cały czas drzesz tego ryja. Mówię, kiedy zamkniesz w końcu te drzwi? Kiedy zamkniesz tego ryja? Czy ja ci mam tego ryja zamknąć? Popatrzył się wystraszony, zamknął drzwi. Słuchajcie, ostatnie trzy dni były upały. Drzwi są zamknięte, chyba zadziałało, ale pewnie niedługo znowu będę musiał go opierdzielić. Dorosły facet, tyle razy zwracałem mu uwagę. Jeżeli macie jakieś pomysły, co z nim zrobić, jak go przekonać, żeby te drzwi zamykał, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam was serdecznie.